House party, house party, we can get it on.
Trzy razy nie, dziękuję.
Nic mi HP nie zabrałeś.
Ale jadę szybko, nie multi?
No.
Stanął ci?
Dobra. Nie, jeszcze nie.
Kanał głównie będzie polegał na tym, że jest to tak zwany backstage, czyli za sceną, za kulisami.
Otworzyłeś kolejny kanał na pewno.
Życie, życie jest nowelą. Stefan, nie ścigamy się. Idziemy na spacer. Co ty na to? To są auta, a to tir. To jest rollercoaster, Stefan. To są ludzie, tu jest rodeo, które zniszczyłem. Goat Rider! Motherfucker! Stefan! To już nie jest Stefan! Mizia mnie tak, chociaż oni tego nie widzą, ale mizia mnie tak. Mhm. Przez twoje mizianie zmarłem w Minecrafcie. No kurde, trzeci musiał być. Au! What the fuck?
Koza śnieżna.
House party, house party, we can get it on at the house party, house party. Bring your friends.
<gasps> Oh my god! It's magic floating egg! Oh! O, już nie ma. Przygotujemy ognisko, które nie mam pojęcia, jak zrobić, ale zaraz przytyję. Ale zaraz przytyję. Przytyję. O kurde, co on sobie tam? Lol, ja tam... Ej, ja tam nie wbijam, to jest niebezpieczne. Ale z drugiej strony, o, niech podskoczy.
Okej, podskoczę.
Chuj, no fuck, fuck, fuck. No. Możemy się podbudować dirtem i wskakiwać tak piętrami, więc na przykład tak zrobić. Teraz rozwalić to i postawić dirta. Postawić dirta!
Ja jebie. Ty.
Co?
Kto ci pozwolił otwierać drzwi?
Twoja stara.
Jak oni otwierają drzwi?
Normalnie.
What the fuck are you doing, bro? Co on robi? Ziom!
Co?
Co ty robisz swoim życiem?
Zgadnij.
O! Ćwiczy, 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 bo za niedługo będzie lato, wszystkie dziewczyny robią przesiadki teraz, bo myślą, że 10 przesiadek codziennie pozwoli, że będą mieć piękną dupkę na lato, co nie?
Tak.
Blok złota, jestem bogaty! A szkielety nic nam teraz nie zrobią. Zobacz, mogę nawet stać! Zobacz to, stoję.
O, pokażę im teraz bicka. Będą mówić.
Ło, Stewart, jaki bicek. Ludzie, dajemy łapki za bicka.
Hehe, i będzie dużo łapek. I ja to jestem pomysłowy.
House party, house party, we can get it on at the house party, house party. Bring your friends.
Inteligentny Karol, welcome! Nie, tak naprawdę to ja już dawno nie chodzę w tych okularach. Dlaczego? Bo są fioletowe, a ja nie jestem pedałem. Chociaż tam odzywajcie się, jak chcecie, panowie. To tego.
Przebieraliśmy się razem, a teraz nie. Dlaczego tak jest, czy wiesz? Założysz moją koszulkę, albo po prostu ci wpier...
Pokaż, pokaż.
Jezu, mama, co mnie zacząć?
Mama na pleciach.
Mama, gram wychodzą,
To jest horror!
Kurde.
Wyszła?
No wyszła.
<laughs> Gówno. Co się stało?
No właśnie nie wiem, ale było dziwne.
<laughs> Okej. A dostałem stary z tego, z wałka do ciasta, nie wiem, co to jest.
A rozumiem.
Żeby zaczęła padać burza, padać burza, padać burza, padać burza. Jacht? Nie ma jachtu! Jachty! Nie, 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 nie!
No cześć, przystojniaku!
Chcesz mnie zmasturbować? To są klimaty dopiero, które, bo powiem ci mały, że będziemy teraz tutaj w lesie walczyć z kanibalami, nie. Nie, niedobrze. On tam jest chyba i mnie kurde cholera widział. Niedobrze, niedobrze, bardzo, bardzo niedobrze. Teraz podczas tej muzyki powalczymy z nimi sobie. Chodźcie do mnie kanibale, wasza babka to jest kurde wasza prywatna szamanka. Więcej was matka nie miała chyba. Powalczymy tutaj teraz, pójdziemy do kuchni po warzywa. Jedyna rzecz, jaka mnie dziwi w tej grze, to co Cartman ty robisz na moim parapecie?
Wypuść mnie stąd, gnojku, bo mnie dupa marznie od tego parapetu, rozumiesz?
Co ty kurwa powiedziałeś?
Taka sytuacja.
House party, House party, we can get it on at the house party, house party. Bring your friends.
Koza śnieżna.
Co to mi kurwa leci w tle? Czemu Wrecking Ball? Nie chcę Wrecking Balla, to jest już stare. Mam złe radio, ja chcę elektroniczne. O. Oj, to jest dobra muzyka. O, to jest dobra muzyka. Ta nuta wymiata po prostu. Ta nuta jest epicka. Macie Remka, patrzcie się na Remka. Remek to jest ładny chłopczyk, no to możecie się na niego Dobra, mężczyzna. Multi to jest ładny chłopczyk, to możecie się sobie na niego popatrzeć. Remek ładny facet, możecie sobie... Przystojny, dobra, bo zaraz się tego, możecie się na niego patrzeć, a ja brzydal jestem, co na mnie chcecie patrzeć? Ogarnijcie się. A z youtuberek to nie ma na kogo patrzeć, niestety, na polskim YouTube. Mandzio, kochasz Jasia? Codziennie mi się śni, tak jakoś od już 3 miesięcy, Jasiu. Najczęściej bez koszuli i bez spodni. Ale nie wiem, czy to jest miłość, czy tylko zauroczenie, wiesz? No co ty, akwizytor medialny, nie chcę! Nie chcę od ciebie oferty na najnowsze buty! No co ty, akwizytor, do mnie wbijasz? Mówię, nie dla... O ty kurna, do mojego domu wchodzisz? Ja zaraz się rozprawię, kurna, z wami wszystkimi! Nie ma takiego wbijania na moją chatę!
Dziękuję, dobranoc.
Wiecie, za kim jest słońce w kontekście piłki nożnej? Za chmurami, haha. Tobie.
Ej, stary, a jakby ci ty to tak kopiesz, nie? I byś się do Chin dokopał, coś zrobił.
Napisałbym do Niluxa, że jest głupią ciotą.
<laughs> Czemu akurat do Niluxa?
Bo jest głupią ciotą, dlatego! Mandzio, od zawsze byłem twoim wiernym widzem i szanowałem cię. Uważałem cię za najlepszego polskiego youtubera. Niestety zawiodłem się, patrząc na twoje zachowanie wobec tak ukochanej dziewczyny. Zawsze myślałem, że jesteś doroślejszy i bardziej odpowiedzialny. Niestety muszę stwierdzić, że zawiodłeś nas. Zawiodłeś swoich widzów, a szczególnie zawiodłeś mnie. Zawsze miałem w tobie kogoś więcej niż youtubera. Traktowałem cię wręcz jak ojca, lecz ty mnie zawiodłeś. Twoje infantylne zachowanie doprowadza mnie i twoich widzów do płaczu.
Co?
Wybacz, ale przez ciebie żaden twój widz już nigdy nie będzie szczęśliwy. Nie!
Jezu, ej, sąsiadów obudzi.
Nie! Nie!
Koza śnieżna.
Okej, to tyle było z tego smutnego momentu.